Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z nami twarze Bolesławieckiego Strajku Kobiet, Kinga Gęsicka-Biały. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Artur Kuczyński, witam Cię.
Dzień dobry.
I Dariusz Sas, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo miło.
Powiedzcie, czy ucieszyła Was informacja, że sąd umorzył wczoraj postępowanie w sprawie Jakuba Żulczyka, oskarżonego o znieważenie prezydenta Dudy? Ja tylko podpowiem, że chodzi o słynną już wypowiedź Żulczyka, w której używa on słów Andrzej Duda jest debilem. Darku, ucieszyło Cię to?
Ciężko powiedzieć, czy ucieszyło to, że nazwanie naszego prezydenta debilem nie jest wykroczeniem. Ja to mówię przewrotnie, dlatego że nasz prezydent dał wielokrotnie dowód tego, że jest, mówiąc delikatnie, nie w pełni rozumu, a na pewno jest sterowany i nie jest niezależny. I skoro nie jest niezależny, zachowuje się jak osoba niepełnosprawna umysłowo. Powiedzenie w ten sposób o tym człowieku jest jak najbardziej uzasadnione i to moją opinię podzielił również sąd, aczkolwiek chciałbym żyć w kraju, w którym prezydent jest osobą niezależną, podejmuje racjonalne decyzje w imieniu narodu, a nie pana prezesa. Tak bym sobie życzył, no ale żyjemy niestety w takim, a nie innym kraju i niestety takie określenie dzisiaj nie jest obrażające prezydenta, bo nie mamy prezydenta, mamy tylko osobę pełniącą obowiązki prezydenta.
No, Żulczyk mówi o tym, o takich granicach, jeżeli chodzi o krytykowanie władzy. Kinga, ty masz 5 zarzutów, tak? 5 zarzutów miałaś użycia słowa nieprzyzwoitego w przestrzeni publicznej. To jesteś raczej za Żulczykiem.
Tak.
A jak to się skończyło u ciebie i co ty o tym Żulczyku sądzisz?
To u mnie to dopiero się zaczęło, dlatego że ja niespełna miesiąc temu napisałam tak jakby sprzeciw do całości wyroku nakazowego, który dostałam z sądu, żeby zapłacić jakąś tam karę w kwocie 400 zł za wypowiadanie słów nieprzyzwoitych na ulicy.
Znaczy, Kinga, ja się wtrącę tutaj na moment. Czy ty już teraz wiesz od policji, jakie to były słowa, bo oni tak jakoś...
Tak? Nie, do tej pory nie wiem.
Ty nadal nie wiesz, czy powiedziałaś cholera, czy ty powiedziałaś coś innego, tak?
Sąd napisał... Tak. Mhm. Nie wiem do tej pory, jakie to były słowa nieprzyzwoite. W każdym bądź razie policja wystosowała wniosek z 5 zarzutami, a sąd tak jakby przychylił się do tego, co powiedział mój prawnik, że to nie jest 5 zarzutów, tylko to jest jeden, bo to jestem ja jako osoba, jest ten sam dzień, ta sama miejscowość, są tylko Inne godziny i inne ulice na przykład, nie?
Czyli po prostu krzyczałaś jedno hasło tego strajku, ale 5 razy.
I
Artur, a ty jesteś przedsiębiorcą, powiedz mi, bo wszyscy trafiacie do sądów i ty też również, ty gwizdałeś na prezydenta, deptaliście trawniki podczas wizyty Morawieckiego i przyjmowaliście go miską ryżu, co też się nikomu nie podobało z władz. Ty jesteś przedsiębiorcą, ty się boisz tego, że tak władza reaguje na twój obywatelski sprzeciw? Masz jakieś z tego powodu kłopoty jako przedsiębiorca?
Póki co kłopotów w pracy z tego powodu żadnych nie mam. Czy je będę miał, tego nie wiem. Szczęśliwie za deptanie trawników jeszcze do sądu nie trafiliśmy. Widać, te młyny pisowskiej sprawiedliwości mielą wolno dzięki deformom chyba pana Ziobry. Nie wiem, może brak jest zaangażowania należytego policjantów bolesławieckich, którzy prowadzą sprawę tych zarzutów. Czy ja się boję? Czasami taki strach jest, czy będą jakieś kontrole z tego powodu wzmożone, czy nie. Natomiast nie sądzę, żeby to miało mnie zatrzymać w tym, co robię, tak?
Ale ty mówiłeś nam kiedyś w takiej rozmowie prywatnej mówiłeś kiedyś o zarządzaniu strachem i to, że to działa na ludzi, właśnie takie zachowanie i ty masz na to konkretną opinię.
Bo nie czuję się. Nie, znaczy, każdy z nas tutaj słyszał od różnych ludzi takie słowa wsparcia, ale wypowiadane niepublicznie, czyli w jakimś ofie, że super, świetna robota, też bym przyszedł na demonstrację, ale nie mogę, wiesz, bo ja pracuję w urzędzie i nie mogę, bo no chciałabym skomentować jakoś wasz post na waszym fanpage'u i nawet go udostępnić dalej, ale wiesz, boję się, bo jednak mój mąż pracuje w mundurówce albo nie wiem, mój syn jest policjantem i mógłby mieć z tego powodu problemy. Ja nie słyszałem o jakichś konkretnych problemach ludzi, którzy pracują w służbach państwowych, czy w urzędach państwowych, czy w samorządowych, takich namacalnych, jasno powiedzianych, że nie wiem, za uczestnictwo w marszu, czy w strajku, czy w wiecu naszym, czy w obronie TVN-u, czy w sprawie Izy z Pszczyny, że ktoś miał z tego powodu nieprzyjemności. Poza oczywiście na gorąco takimi sytuacjami, jakie miały miejsce, czyli spisywaniem ludzi, czy jakimiś zarzutami, czy pseudozarzutami za jakieś przechodzenie w niedozwolonym miejscu, deptanie trawnika, etc., etc. To nie słyszałem o żadnych, nie wiem, służbowych konsekwencjach wyciąganych, natomiast jest takie Jest takie wrażenie u ludzi, że tak to się będzie działo, że tak ta władza działa i to paraliżuje wielu ludzi przed tym, nie wiem, żeby nawet przyjść na wiec w rynku, taki zwykły, pokojowy, półgodzinny wiec protestacyjny.
No, na przykład nauczycieli, podejrzewam, to może mocno powstrzymywać, a są mocno niezadowoleni, ale czy wy macie w doświadczeniu, że to jest straszne, ten kontakt z policją? Kinga, twój kontakt z policją jaki był?
Nieciekawy z tego względu, że no, po pierwsze policja tak jakby nie do końca działa w pełni z prawem. A druga sprawa jest tak, że przy pewnym legitymowaniu pan policjant znał moją sytuację taką prywatną i zaszantażował mnie. Ja jestem tego zdania, że on po prostu zaszantażował mnie wtedy, a pisząc do prokuratury wychodzi na to, że jednak nie i po prostu człowiek jest w takiej kropce.
My mówimy o tej,
Walczymy z wiatrakami.
mówimy, Kinga, o tej sytuacji, kiedy po wizycie Morawieckiego otoczono was i dzielnicowy cię spisywał, prawda? To jest ta sytuacja.
Tak.
Jest na pewno atmosfera,
No dobrze. Proszę bardzo.
Jeżeli mogę, to my ten kontakt z policją mamy już dość oswojony, tak? To znaczy wielokrotnie byliśmy czy spisywani, czy otaczani już przy tym wiecu Andrzeja Dudy i spotykamy się z różnymi policjantami, od takich bardzo gorliwych wykonawców poleceń z góry. Są też tacy, którym ewidentnie jest wstyd, że są zmuszani do pewnych działań. Są tacy, którzy wykonują ze swoje obowiązki narzucone im niewątpliwie przez władzę z góry z pełną świadomością, że to są śliskie historie, że to są pewne nadużycia z ich strony i robią to, bo muszą, bo się boją, bo mają kredyty i tak dalej, ale są też tacy, którzy są bardzo gorliwi w tym, co wykonują i zapewne im większe miasto, czy im bardziej na wschód Polski, tym tych gorliwców jest więcej. My tutaj szczęśliwie tak dużych problemów nie mamy.
No nie jesteśmy tacy anonimowi, Darek, ja...
na pewno, jeśli mogę jeszcze jedno zdanie na ten temat.
Tak.
Na pewno jest atmosfera strachu, którą PiS tworzy, bo zwykły obywatel, jeśli widzi, że można podsłuchiwać szefa największej partii opozycyjnej, nie szefa, tylko przewodniczącego Komitetu Wyborczego największej partii opozycyjnej, skoro można podsłuchiwać bardzo znanego prawnika, byłego ministra, skoro można podsłuchiwać bezkarnie, jak się okazuje, panią prokurator, która nie zgadza się z panem Ziobro, skoro można aresztować również bez sfingowanymi powodami tego prawnika, to zwykły człowiek sobie myśli, co ja mogę, tak? Boi się, że to samo może stać się w stosunku do niego. I to, co właśnie Artur mówił, to co Kinga, no taki strach widzimy. Dużo osób chciałoby wyjść, boi się przyznać do swoich poglądów, dlatego że w jakiś sposób są może nie związani z tą władzą, ale ich pozycja zawodowa zależy od tej władzy nawet w bardzo pośredni sposób, bo PiS jest bezwzględny. To są polityczni bandyci, którzy nie mają żadnych skrupułów.
No i to widzimy. Darku, to ja zawsze mam do ciebie takie pytanie, co wywiad cię o to pytam. I za każdym razem mówisz, że nie żałujecie, że daliście policji bukiet kwiatów. To ja zapytam inaczej, Darku, ciebie. Czy dalibyście kolejny raz podczas protestów policji bolesławieckiej bukiet kwiatów, czy już nie?
Ja bym dał po raz kolejny, dlatego że należy odróżnić policję bolesławiecką od szefa policji w Warszawie, we Wrocławiu, w dużych miastach. Tutaj w Bolesławcu spotykamy się z taką, ja nie chcę powiedzieć życzliwością, ale nie czuję ja przynajmniej jakiejś formy zastraszania nas jako głównych twarzy protestów, jak również innych osób, które są na protestach.
Czyli co, pozdrawiamy.
Policja potrafi być...
Mhm. Pozdrawiam bolesławickich policjantów, którzy już nie dostaną nagród za to, że was nie zastraszają.
Tak.
To żeśmy zrobili już im niedźwiedzią przysługę. Fajnie. Słuchajcie, my mamy dla was film. Chcemy wam pokazać, chcemy wrócić troszeczkę do pierwszego w ogóle zorganizowanego, tu chciałabym podkreślić, Stowarzyszenie Kobiet in Gremio 24 października 2020 roku organizuje pierwszy marsz i potem jakoś wy się organizujecie i robicie kolejne, kolejne, kolejne prawie każdego dnia. No i chciałam wam pokazać pierwszy marsz ze Strajku Kobiet i ten, który jest przedostatni, bo na pewno będą organizowane. To nie tyle był marsz, czy pochód, czy spotkanie przeciwko Lex TVN. To ja zapraszam was do tego filmu. Ja bym chciała wam pokazać, ile młodych ludzi szło i jakie hasło i jaka gorąca atmosfera była. To był ten pierwszy, mocny. Więc popatrzcie, co się dzieje niedawno. Są trochę inni ludzie, trochę inna atmosfera i śpiewacie marsz Dąbrowski. Jest patriotycznie, jak na spotkaniu Prawa i Sprawiedliwości pod Schodami Smoleńskimi, nie uważacie?
Nie, ja tak nie uważam. To jest, wyczuwamy po prostu atmosferę, która jest na danym naszym spotkaniu.
Ale chcecie młodych. Artur, ty apelowałeś, ja do Artura się zwrócę. Artur apelował, przyprowadzajcie młodych ludzi. Ale Artur, zdajesz sobie sprawę, że młodzi ludzie nie przyjdą odśpiewać hymnu marsz, znaczy tam Marsz Dąbrowski polskiego, Mazurka.
Cały wiec trwał kilkadziesiąt minut, natomiast więc hymn nie był jedynym akcentem tam patriotycznym. To, że inaczej rozumiemy patriotyzm niż PiS, niż rząd, to nie znaczy, że nie mamy prawa do hymnu, nie mamy prawa śpiewać tego hymnu. Nie, przecież wszystko, ta cała nasza działalność jest spowodowana troską o ojczyznę, w której żyjemy, o to, żeby moje dzieci nie chciały stąd wyjeżdżać, tak? Bo póki co mój nastoletni syn mówi, ja stąd wyjeżdżam, ja nie chcę.
No ale taka refleksja, dlaczego, no właśnie, dlaczego nie ma młodych już na tym wiecu?
Natomiast
On miał zdecydowanie inną, tam politycy występowali już, bolesławieccy lokalni. To wam się nie nasuwa, że przesunęła się jakoś, zmieniły się te marsze?
to są jakby zupełnie, zupełnie inne, to jest zupełnie inna sprawa ta z jesieni 2020 po tym wyroku, tak?
No inna
To jest zupełnie tak, nie chcę używać takiego brzydkiego słowa okazja, ale to jest zupełnie w innym celu się spotykamy, tak?
niż teraz z Lex TVN. A ja mam pytanie do Kingi.
I też jest inna w ogóle dynamika tego.
To ja mam pytanie do Kingi, czy nie tęskni? Kinga, tęsknisz za tymi pierwszymi marszami, co dostałaś 5 zarzutów za słowa, które tam padają? Czy wolisz te marsze, czy te spotkania?
Bardzo tęsknię i nieraz chciałoby mi się wyrwać parę, 8 gwiazdek bez gwiazdek. Tylko że tak jak Artur tutaj powiedział, to jest...
Mhm.
Tu przychodzi tak jakby inna siła. To nie są młode osoby, które wtedy były takie wyrwane, że zabiera im się tak jakby te ostatki takiej wolności kobiet i godności. A co innego jest to, co było na przykład teraz, osoby starsze, które mają świadomość, które żyły w czasach teleranku i wiedzą, na czym polega wolność mediów i tak dalej. I no bardzo mi brakuje tej energii takich młodych osób.
To ja powiem ci, Kinga, że mi też bardzo.
No ale wiem,
I kobiet, i młodych osób.
że osoby, które przyszły na Lex TVN, nie krzykłyby ze mną 8 gwiazdek bez gwiazdek.
Oglądają TVN, a te tak, one oglądają TVN, bo te osoby, które tam szły na początku w październiku i później, to one już telewizji, słuchajcie, nie oglądają.
Nie oglądają.
A ja mam pytanie, nie, no właśnie, więc one nie przyjdą.
Czy ja mogę jeszcze?
Ależ proszę, zapraszam cię, Darku.
Bo też czuję się tutaj wywołany. Ja doskonale pamiętam, jakie były głosy osób, które uczestniczyły w pierwszych strajkach pod sądami. Wtedy, kiedy jeszcze nie było BSK, kiedy te nasze strajki były bardzo mocno spontaniczne i na których też na każdym tym strajku byłem i widziałem, jakie tam osoby przychodzą. I głównym zarzutem było, znaczy zarzutem, jeśli mogę powiedzieć zarzutem, było to, że nie ma młodych osób. Jak były strajki kobiet, to proszę, zobacz jeszcze raz ten film, który nam pokazywałaś, że było bardzo dużo młodych osób, a brakowało osób starszych. Każdy strajk ma swoją dynamikę. My się już tego przez 6 lat nauczyliśmy. Na jedne strajki przychodzą osoby starsze, na inne osoby młodsze. Osoby młodsze też szybciej chyba no, tracą zainteresowanie, tak? Tracą chęć takiego aktywnego uczestnictwa potem w strajkach, ale to nie znaczy, że one nie są z nami. Ja to widzę na co dzień, chodząc po mieście, tak? Że wiele osób mówi dobre słowo. I staramy się też na tych strajkach dostosować nasz przekaz do osób, które na tych strajkach są po prostu. Ja nie uważam, żeby zaśpiewanie hymnu było czymś złego. To, że nie jestem z PiS-u, to, że jestem lewakiem, to nie znaczy, że nie mogę sobie zaśpiewać hymnu. Tym bardziej, że osoby, które są na tym spotkaniu, myślę, że tego oczekiwały. Również na strajku kobiet też nam się zdarzyło 2-3 razy śpiewać hymn.
Czyli Darek. Mhm. Dobrze, Darek coming out jako lewak tutaj <laughs> dokonałeś. Słuchajcie, ale wy macie swoje preferencje polityczne i to się jakoś tak, że tak powiem, objawia. Kinga, ciebie uwiódł Szymon Hołownia. Co ty tam w nim takiego widzisz, co jest atrakcyjne dla dziewczyny ze Strajku Kobiet?
To, że mimo tego, że się różnimy pewnymi poglądami, gdzieś tam ten ruch cały czas, to znaczy od pierwszego banera, gdzieś tam ten Szymon ma mój głos, tak? Ja nie jestem osobą, ja wychowałam się w rodzinie katolickiej. Nie jestem na etapie takim, że ja bym mogła, nie wiem, wyjść z tego kościoła i tak dalej. Nie będę robić czegoś wbrew sobie, ale mimo tego mam też swoje takie, no, swoje poglądy takie jako człowieka, tak? Nie jako tam chrześcijanina, czy tam niechrześcijanina i tak dalej. Mam swoje jakieś tam poglądy i mimo to, że w niektórych sprawach się różnimy, wiem, że w ruchu Polska 2050 mam wsparcie i No i trzymam się tego.
No i to jest, no właśnie, Artur, ty jesteś w PO. Czy ty jesteś w PO, czy ty jesteś z PO? I odpowiedz od razu na drugie pytanie mi, czy rzeczywiście Bolesławiecka Platforma Obywatelska się odradza, bo trochę mało w to wierzę.
Byłem zwolennikiem Platformy, czy sympatykiem, czy wyborcą, który głosował na Platformę w roku chyba 11, 15 czy w latach wcześniejszych. Głosowałem w wyborach prezydenckich na Komorowskiego. Teraz zaangażowałem się troszeczkę w kampanię Rafała Trzaskowskiego, kiedy były wybory prezydenckie. I od kilku tygodni czy kilku miesięcy, w zasadzie od późnej jesieni, staram się wspomóc tutaj miejscową Platformę w tym odradzaniu się, o którym mówisz. Ja nie wiem, jak było wcześniej, nie interesowały mnie sprawy jakby lokalnej Platformy, lokalnego SLD, lokalnego PiS-u. Kompletnie nie wiem, kto jest kim jakby w tych środowiskach tutaj lokalnej polityki. Natomiast chcę działać więcej w jakiś sposób na rzecz zmiany rządu w Polsce. Uważam, że ten, który jest, jest tak dalece szkodliwy, że chciałbym moje ręce, moją głowę i moje serce włożyć po prostu w jakieś dzieło, które przyczyni się do zmiany rządu. Ja nie wiem, czy następny będzie Platforma Samodzielna, czy Platforma z Hołownią, czy Platforma z Hołownią i PSL-em, czy w jakiejś innej konfiguracji. Nie mam zielonego pojęcia.
Wszystko byle nie PiS.
Natomiast nie wyobrażam sobie, żeby mogło być coś gorszego niż to, co mamy w tej chwili i żeby byli po prostu gorsi.
Tak? To tak to wygląda? Okej. To co, Dariusz?
Więc tam, gdzie uważam, że mogę cokolwiek pomóc, tam jestem.
Pomagasz. Darek, to ty jesteś jedyny bezpartyjny w tej gromadce?
Jestem partyjny w takim sensie, że kibicuję wszystkim partiom opozycyjnym, zarówno Platformie, Hołowni, Lewicy,
No my wiemy, jakie są partie opozycyjne, a powiedz mi to, na kogo ty tam, kogo tam skreślisz, bo ty tyle tych partii. Bo to na wyborach nie można wszystkich skreślić.
ale a ja myślę, że można i na każdym.
To skreślisz. <laughs> No to mamy głos oddany.
Tak.
To żeście wygrali.
Dlatego, że ja cały czas powtarzam, że polską polityką nie rządzi ani Tusk, ani Kaczyński. Będę to powtarzał do uporu, bo mam nadzieję, że politycy w Warszawie potrafią liczyć. Ja akurat jestem matematykiem z zamiłowania, nie z wykształcenia i zawsze powtarzam, polską polityką rządzi człowiek, który zmarł ponad 100 lat temu. Nazywa się D'Hondt. Wymyślił sposób przeliczania głosów na mandaty wyborcze i jeśli chcemy pokonać PiS, musimy pójść jedną listą. Koniec, kropka. I dlatego chcę zagłosować Nie wszystkie, dokładnie, na te wszystkie listy.
Musimy Mhm.
A jeśli chodzi o odnośnie zaangażowania politycznego, to Bolesławiecki Strajk Kobiet jest apolityczny w tym sensie, że nie jest związany z żadną partią, ale popieramy wszystkie partie prodemokratyczne, tak? Czyli wszystkie oprócz PiS-u i oprócz Konfederacji. Każdą osobę, każdy ruch, każde stowarzyszenie, każdą partię, która chce przywrócenia standardów demokratycznych w tym kraju. I taki nasz jest cel. A każdy z naszych członków oczywiście może sobie działać w jakiej partii czy stowarzyszeniu chce.
No oczywiście. Słuchajcie, czyli będziecie wychodzić na ulicę za każdym razem, kiedy trzeba będzie protestować. Tak możecie skinąć głowami lub mrugnąć, jeżeli
Tak, na pewno tak to będzie wyglądało.
też nie. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję.
Wtedy, kiedy prawa człowieka, prawa kobiet, nasze wolności będą zagrożone, będą łamane, standardy demokratyczne będą naruszane, wtedy zawsze będziemy wychodzili na ulicę, będziemy bronili naszego prawa do wolnego, demokratycznego kraju.
Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję.
Dokładnie tak.
Jeszcze będziemy wpisali pod spodem tego artykułu o waszych planach, bo wiem, że się zaangażowaliście w drugą część Tour de Konstytucja, ale na dzisiaj bardzo dziękuję za to, że poświęciliście nam czas i tak opowiedzieliście o tym, co z wami i co ze Strajkiem Kobiet. Żegnam Państwa, dziękuję ślicznie, dobranoc, dobranoc Państwu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dziękujemy bardzo. Dobranoc.